Co z Buddą? Budda wiem, że odezwie się za kilka dni, na pewno sam do was, bo w stosunku do niego takie osoby jak Jose Kolekcjoner, co moim zdaniem to on robi strasznie obrzydliwe rzeczy. Też wam zaraz coś przeczytam od niego.
Co sądzisz o AW2 się?
Kamil się na pewno wypowie, choć wydaje mi się, że on... Nie wiem, czy on się będzie wdawał w jakieś kłótnie. Wiem tylko, że ma się odezwać też do ludzi. Ale dużą krzywdę mu też, kurwa, zrobili. Tam za dużo jest po prostu takich rzeczy, które są bez pokrycia, bez żadnych dowodów, po prostu się ludzie w niego wpierdolili. I to mówię o takich ludziach jak, nie wiem, jak Jose, który w momencie, gdy Kamil był w piku i był bardzo mocny, to nie odzywał się na temat Kamila.
Chciałbyś streamować z na pozycji, jeśli chcesz, to Apple
A w momencie, gdy Buddę zamknęli, to nagle wszyscy zaczęli w niego strzelać, nie?
działa o wiele lepiej, bo ekosystem Apple'a, tutaj niestety mocno średnio.
I dla mnie to jest coś takiego, kolekcjoner atakował, bo wiedział, że Budda nie może odpowiedzieć. Ja tak uważam, nie? Zaraz wam coś pokażę, przejdziemy do tego tematu. Na samym początku chcę powiedzieć, że... Bo niektórzy w ogóle też myślą, że ja wpłaciłem jakąś kaucję dla Kamila i tak dalej. Kamil, z tego co widziałem, to ta kaucja jest po prostu chyba z jego pieniędzy, po prostu. I na samym początku, jak była sytuacja z Kamilem, to zadzwonił do mnie jego prawnik. U mnie też nie było ciekawej sytuacji takiej, no wiadomo, no kurwa, po tej akcji z Echem Pandory i tak dalej, to i tym moim filmem Protokół Olbrzym, to kurwa ciężko było mi w ogóle i głowa i wszystko to siadło, nie? I ten jego prawnik zadzwonił do mnie, powiedział mi, że może być tak, że będzie potrzebna kaucja na Kamila. I to mogło być parę baniek. Ja powiedziałem sobie tak, kurwa, nie stoję aż tak dobrze, żeby nagle poświęcić parę baniek na kaucję, bo to jest dużo pieniędzy. A później powiedział, że 500 tysięcy na Grażynę. To powiedziałem, że dobra, że Grażynka, no to okej, no pół bańki dam, nie? Bo to jest takie coś, że to musisz zamrozić kasę na długo. A u mnie, powiem wam szczerze, że to nie jest teraz tak, że ja nie wiadomo ile zarabiam i tak dalej, bo ja w tym momencie nie zarabiam nic. Więc to też musicie być świadomi, że to nie jest coś takiego, że ja... Mi wszystkie rzeczy, które robiłem, po prostu odeszły. Lody loada padły. Przy Fejmie było teraz ciężko. Teraz też Fame miało takie coś, że nie popłacił wielu zawodnikom i teraz dopiero po gali wszyscy zostali spłaceni. Że Fame nie ma teraz żadnych problemów z opłatami. To jest dla Wardęgi też w ogóle case, bo on tam gadał, że są ludzie niepopłaceni. To Fame się dogadał z wieloma ludźmi, że po prostu zostaną pieniądze później.
Koszta życia mam, bo jeszcze wziąłem i jak jeszcze nie było tej afery, to popodpisywałem rzeczy, które teraz jakby mam za nie odpowiedzialność i muszę dotrzymać umowy, nie? Więc to też jest takie coś. Więc to nie jest tak, to nie jest tak pięknie. Całe szczęście mam oszczędności, dzięki którym jestem w stanie jakby utrzymywać to wszystko, ale no powiem wam, że to nie jest takie hop, siup, pięknie, turbo, dziesiątki milionów, setki milionów i tak dalej. Nie. Jest git, ale to tak nie wygląda super magicznie. W każdym razie później jak okazało się, że Grażynka jednak nie będzie mogła wyjść za kaucją, no to już nikt po prostu jakby tych pieniędzy nie wymagał, nie? No i Kamil i Grażyna poszli do więzienia, w sensie do aresztu, nie do więzienia, do aresztu. A u mnie w życiu to się nagromadziło problem za problemem, też kurwa sępy gadały, różne jakieś chore rzeczy. O, jednak umiesz gadać. Rafał W., dlaczego uważasz, że to jest żałosne na przykład? Bo nie rozumiem tego. Pogadajmy szczerze, nie? Jakby kurwa nie kumam, co jest złego w tym, co mówię, nie? Mówię ci real talk, kurwa jak jest. Co ja mam mówić, nie? Zarobek z Fame masz z procentów. No to ci wytłumaczę teraz, drogi widzu, że Fame musiało opłacić z poprzednich zysków rzeczy, które zadłużenia, które były kurwa odstawione w czasie. Bo wiele rzeczy po prostu, jakby to nie jest tak, że Fame ma nagle nagromadzonych multum zysków, a przypominam, że gala na Narodowym kosztowała dużo i nie było tak pięknie, jakby się mogło wydawać, bo wiadomo, co się wydarzyło też, nie? Więc Bartku, to tak nie wygląda, że ja co galę zarabiam 10 milionów złotych. Nie. Rekordowe pieniądze, jakie zarobiłem z gali, to było w trakcie Fame 14. To było 1 100 000, 1 200 000. A później w momencie, gdy zawodnicy też zaczęli zarabiać więcej, to ja jako właściciel, jako włodarz odbieraliśmy sobie, żeby podnosić te stawki rynkowe, bo była konkurencja. Więc mogę ci to narysować w Paincie, jak chcesz. Kurwa, jak ja tu będę ten, nie? Te strategie marketingowe. Jak, żeby udowodnić ludziom, którzy kurwa nie kumają, jak to działa. Ale mogę to, powiem wam tak, ja mam drineczkę tutaj, ja sobie mogę z wami posiedzieć, nie? I wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Ale najpierw może pokontynuujemy tą sytuację z Buddą, nie? W momencie, jak Kamil poszedł do aresztu, To nagle, kurwa, z podziemi wyszło robactwo i zaczęło napierdalać Kamila po prostu, kurwa, każdy z każdej strony. Wszyscy zaczęli w niego strzelać. Chłop, kurwa, nie mógł odpowiedzieć, więc był mega łatwym targetem, napiętnowanym i stygmatyzowanym przez prawo, tak jakby można powiedzieć, bo coś tam się wydarzyło, więc automatycznie jest winny w oczach ludzi, więc łatwiej strzelać. To jest logiczne, bo tak jest. Mimo że jeszcze wyroku nie ma żadnego. No i automatycznie, tak jak na przykład Jose Kolekcjoner, to jest dla mnie coś niesamowitego, nie? Bo gość, który mówi, że Kamil był dla niego jak syn, że kochał go jak syna, nagle wyciąga mu jakąś obrzydliwą prywatę,
Można było czekać na słodko aż z mlekiem w.
chce brać jakieś odszkodowania, procesy i tak dalej, wypomina mu jakąś furę. To za tobą jest ktoś kasą, ziomal. Ale zarabiasz, a nie tak jak powiedziałeś Kocopoły, że nie zarabiasz. Nie, nie zarobiłem też z tej gali, kurwa. Przez pół roku zrobiłem obrotu tyle, że koszta miałem większe niż zysk.
Jak wygląda twoja to prawda, że nie będziesz miał za czasów
W sensie miałem większe koszta niż obrót, który zrobiłem.
że Gola sprzedał większość
Gdyby nie to, że wcześniej zarobiłem i nie trwoniłem pieniędzy, to udało mi się utrzymać płynność po prostu.
bombek. Pamiętam cię jeszcze za czasów jestem za Warnią czy tobą.
Kurwa mać, ja nienawidzę się tak otwierać, bo ja wiem, że to są strasznie agresywne tematy, które podburzają ludzi, nie?
Boxdel dawaj na pastereczkę, Setunia, park, daleko nimoż. Szczęśliwego nowego roku wariacie.
Bartek. Dobra, nawet mi się nie chce komentować, nie, tego gościa. <clears throat>
Firma Czysty Dom życzy wesołych świąt uśmiechy.
Pozdrawiam cię, pozdrawiam serdecznie, widzu. Czy Narodowy wyszedł na plus, czy na minus? Względem kolejnych inwestycji, które zostały poczynione jakby na przyszłość, można powiedzieć, że wyszedł na zero.